Dzisiaj Andrychów i testy bar Sajgon. Smaki Azji. Tutaj jest opinia z Google'a 4.2. Zapraszam na oglądanie.
No i odebrałem, tak się prezentuje. Jest to kurczak udko na gorącym półmisku, dodatkowo osobno ryż, surówka, no i do tego jeszcze sosik słodko-kwaśny. No i przechodzimy do testu. Mięsko tak się prezentuje w przekroju. Tutaj jeszcze warzywa pod tym i oczywiście wszystko jest w sosiku. Powiem tak, mięso smakuje dosłownie jak panierka, jak z maka. Dosłownie mega podobny jest smak. No i tutaj teraz jeszcze sprawdzam ryż i surówkę. Ryż taki suchy, naprawdę bardzo sypki. Surówka jak najbardziej super. Wszystko świeże. Tutaj jeszcze wracając do kurczaka. Bardzo dobry sosik. W ogóle na tych warzywach mega super. Opinia 9, cena do jakości 8. Tylko mało troszkę mięsa. No zapraszam.